A więc wojna.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojska trzeciej Rzeszy bez wypowiedzenia wojny przekraczają granice z Polską, łamiąc pakt o nieagresji. Wykorzystując taktykę wojny błyskawicznej, Niemcy realizują zatwierdzony przez Adolfa Hitlera biały plan, plan podboju Polski. Jeszcze na pobojowiskach zmagań wrześniowych rozpoczynają działalność podporządkowane rządowi Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie struktury państwa podziemnego. Po przegranej wojnie obronnej żołnierze polscy odbudowują swoją armię w konspiracji. Wielu tych, którzy walczyli we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, angażuje się w dalszą służbę w zorganizowanych oddziałach konspiracyjnego ruchu oporu. Kim byli i jaką rolę w walkach pamiętnego września, a później największej podziemnej armii, która istniała podczas drugiej wojny światowej w okupowanej Europie, odegrali bohaterowie ziemi kieleckiej. Możemy o tym opowiedzieć dzięki odnalezieniu unikalnych materiałów archiwalnych, wśród których znajdują się wspomnienia uczestników tamtych wydarzeń. Bohaterowie tamtego września. Cykl dokumentalny Sebastiana Przybyłowicza i Marka Jedynaka.
Podporucznik Tadeusz Mąkosza. Urodził się dziesiątego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Liskowie pod Kaliszem. Jego rodzicami byli Stanisław i Marianna z domu Kotecka. Tadeusz ukończył gimnazjum rządowe męskie w Piotrkowie Trybunalskim, a następnie Państwowe Seminarium Nauczycielskie w Wilnie. Wziął udział w wojnie polsko-bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Walczył w wyprawie kijowskiej. Po wojnie ukończył Szkołę Podchorążych Rezerwy Artylerii we Włodzimierzu Wołyńskim i w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku mianowany został podporucznikiem. Podczas ćwiczeń rezerwy, które odbywał w Pińczowie, poznał swą przyszłą żonę Zofię Żelichowską. Mieszkała w Busku Zdroju, do którego Tadeusz przyjeżdżał na koncerty. Po ślubie Tadeusz i Zofia Mąkoszowie zamieszkali w Gostyninie. Tam Tadeusz rozpoczął pracę w samorządzie gminnym. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku przeprowadzili się do Stołpców, gdzie pracował jako inspektor samorządu powiatowego.
Porucznik Tadeusz Mąkosza nie pochodził z Kielecczyzny i nie walczył na tym terenie podczas drugiej wojny światowej.
Doktor Marek Jedynak z delegatury I P N w Kielcach.
Wojna zastała go wraz z rodziną w Stołpcach w województwie nowogrodzkim, gdzie pracował w charakterze inspektora samorządu gminnego. Mąkosza z regionem świętokrzyskim związał się dopiero po zakończeniu drugiej wojny światowej i osiadł tutaj na stałe.
Zapisał się jednak w historii Buska Zdroju. Jego niezwykła wojenna odyseja warta jest przypomnienia.
W czasie mobilizacji do wojska nie byłem powołany, ze względu widocznie na charakter mej pracy. No i zapewne wiek swoje zrobił, a miałem już czterdzieści jeden lat. Okres mobilizacji to okres wytężonej pracy. Dzień za dniem schodził na inspekcji gmin, a po powrocie z terenu dyżury nocne w starostwie nie dawały chwili wytchnienia. Wiadomości przekazywane przez istniejące jeszcze radiostacje wywoływały dreszcze zgrozy i rozpacz na całkowitą bezsilność naszej armii wobec potwornej siły uderzenia band hitlerowskich. Tragedia narodu polskiego, nie dająca się w żaden sposób opisać, rozpoczęła się, a ludność Stołpców i okolic położonych we wschodnich rubieżach naszej ojczyzny mogła tylko nasłuchiwać o klęsce przeżywanej przez naród. Zasłyszane wieści z głębi kraju, podawane przez uciekinierów, wydawały się wprost nieprawdopodobne. Zniszczenie bombardowaniem Siedlec, zajęcie Poznania, Częstochowy, zbliżanie się hord hitlerowskich do Łodzi i Kutna to wieści, które nie mogły się mieścić w głowie. Strach i zgroza zmieszane z potworną pogardą dla morderców, Bogu ducha winnych pastuszków owiec, budziły niewypowiedzianą rozpacz. Rozpoczęła się okrutna, dzika, bezlitosna wojna.
Do trzynastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podporucznik Mąkosza pozostał na stanowisku pracy w starostwie. Pełnił wraz z innymi urzędnikami dyżury związane z utrzymaniem porządku i kwestiami mobilizacyjnymi. Już wówczas docierały głosy o ruchach oddziałów Armii Czerwonej nad granicą polską.
W obawie przed wybuchem paniki wśród osób cywilnych na ten temat nie mówiło się głośno. Tym bardziej było to groźne, gdyż w rejonie stołpeckim żyło dużo Białorusinów, których zapatrywania były niepewne wobec państwa polskiego.
Nocą z szesnastego na siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku granicę polsko-sowiecką przekroczyły pierwsze oddziały zwiadowcze Armii Czerwonej. Nad ranem oddział czołgów dotarł także do Stołpców. Obudzony nagłym alarmem Mąkosza dotarł do siedziby starostwa. Tam okazało się, że władze powiatu opuściły miasto już w nocy, a pozostali urzędnicy otrzymali rozkaz ewakuacji w kierunku Nowogródka, Lidy i Wilna.
Przybiegłem do domu niepewny. Potwierdziłem w domu wiadomość o czołgach. Nie wiedziałem właściwie, co ze sobą zrobić. Zocha jednak zdecydowała. Wyciągnęła z szafy mundur oficerski i kazała mi się przebrać i ruszać bez zwłoki w drogę. Przebieranie się w mundur trwało krótko, a pożegnanie z rodziną jeszcze krócej. Ostatnie moje słowa do żony: niech cię Pan Bóg ma w swojej opiece. Rzuciłem i oddaliłem się w nieznane. Na lewym ręku miałem płaszcz letni, na pasie oficerskim pistolet. Śpiesznym krokiem ruszyłem do Derewna i na Libok. W miasteczku żegnali mnie dzikim wzrokiem na przyzbie siedzący Białorusini, lecz niewiele na to zwracałem uwagi, pochłonięty myślami, jaki też może czekać los moją rodzinę i co też się stanie ze mną i, co najważniejsze, czy uda mi się uciec przed nadjeżdżającymi oddziałami pancernymi bolszewików, którzy wtargnęli w granice naszego państwa nie wiadomo w jakim charakterze. Za miastem ujrzałem pluton naszej piechoty w rozwiniętym szyku bojowym pod dowództwem podporucznika rezerwy Kozłowskiego z zawodu nauczyciela z okolic Stołpców. Podszedłem do niego, aby dowiedzieć się, jakie ma zamiary. Z informacji jego dowiedziałem się, że ma za zadanie wstrzymać pochód czołgów, mając do dyspozycji około czterdziestu ludzi uzbrojonych w jeden R K M zaledwie. Powiedziałem mu, że zadanie jest zupełnie bezcelowe i że natychmiast winien zwinąć pluton i ruszyć za kompanią znajdującą się o trzy kilometry na zachód. Nie zatrzymując się dłużej, udałem się na szosę i ruszyłem dalej.
Był to osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W tamtejszym garnizonie rozpoczęto formowanie oddziałów Legii Oficerskiej złożonych z oficerów bez przydziału. Zostali uzbrojeni w karabiny z rezerw mobilizacyjnych, niemieckie, starego typu z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku oraz zaledwie piętnaście sztuk naboi na osobę. Zmieniająca się błyskawicznie sytuacja na froncie spowodowała, że zamiast podjąć walkę, dowództwo oddziału zdecydowało o marszu w kierunku Litwy i internowaniu żołnierzy.
Co się działo na szosie wiodącej ku Litwie, ku nowemu naszemu przeznaczeniu, trudno byłoby się pokusić obrazowo przedstawić. Bałagan, strach paniczny, jaki ogarnął tych, którzy starali się za wszelką cenę prysnąć za granicę.
Kompanie Legii Oficerskiej wcisnęły się w skład sunącej wstęgi uciekinierów. Kto tylko miał samochody do dyspozycji, włączał się do smutnego orszaku. Gdyby tak na przykład Napoleon wstał z grobu, zobaczyłby ten długi wąż uciekinierów, uśmiechnąłby się pobłażliwie, ponieważ jego odwrót spod Moskwy przedstawiał chyba nieco lepszy widok. Panowie pułkownicy wieźli w samochodach kanarki w klatkach, ale nie mogli zdobyć się na skromną dozę altruizmu, by odstąpić nieco miejsca tym, którzy naprawdę potrzebowali takiej pomocy. Przecież w kolumnie znaleźli się ranni żołnierze, którzy ruszyli ze szpitala wojskowego, aby móc znaleźć schronienie na Litwie. Ileż to furmanek wlokło się zarekwirowanych chłopom. Uciekali ludzie na rowerach, na motocyklach, konno. Jedni drugich starali się wyprzedzić. Piesi spychali z jezdni tłoczące się pojazdy. Niejednemu kierowcy brakło w zbiorniku benzyny. Nie pozostawało nic innego, jak tylko samochód pozostawić w polu, a pasażerowie, klnąc na czym świat stoi, musieli z konieczności opuścić wygodny pojazd i za innymi podążać pieszo, pomimo że niejednemu z nich brzuszek dość okazałych rozmiarów przeszkadzał w marszu, co pomimo poważnej sytuacji wywoływało wśród niektórych ironiczny uśmiech. A kolumna w tym chaosie sunęła szosą. Nikt chyba nie czuł zmęczenia, ponieważ z jednej strony popychał go ku temu strach, który wydawał się mieć wielkie oczy, a z drugiej zaś strony schronienie w obcym, neutralnym państwie. Chyba każdy uczestnik tej kolumny wiedziony był jedną i zgodną myślą, że ginie ojczyzna i że tonącego okrętu ratować się nie musi. Szedł więc przed siebie, zwiesiwszy zrezygnowany głowę. Rozmów słychać nie było. Od czasu do czasu wyrwał się jakiś okrzyk w głuchej i nocnej ciszy, aby utrzymać możliwy porządek w pochodzie. Na chwilę błysnęła myśl, po co właściwie potrzebny był grat na ramieniu i bagnet u boku, który coraz to bardziej stawał się ciężki. Wielu wrzucało bagnety do rowu, aby nieco ulżyć sobie. Przecież i tak był niepotrzebny.
Podporucznik Mąkosza został internowany przez Litwinów i wraz z grupą żołnierzy osadzony w obozie przejściowym w Połądze, a następnie w obozie w Kalwarii koło Wilna. W obozie w Kalwarii został mianowany starszym jednej z czterech kompanii obozowych. W odosobnieniu przebywali do połowy czerwca czterdziestego roku, do chwili, gdy Republikę Litewską zajęły wojska sowieckie. Internowani na Litwie żołnierze Wojska Polskiego uniknęli losu ich kolegów, którzy już jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dostali się do niewoli sowieckiej i w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ponieśli śmierć w Lesie Katyńskim i innych miejscach straceń w Z S R R. Czekał ich jednak los taki, jak dziesiątek tysięcy Polaków zesłanych w głąb Sowietów.
Pewnego poranka przed oknami zobaczyliśmy nowych wartowników w mundurach rosyjskich, w czapkach o czarnych otokach, a na przedzie czapki czerwona gwiazda. No, to już było dla nas mało przyjemne. Stało się to w drugiej połowie czerwca. Wiedzieliśmy, co nas czeka. Nadszedł dzień ósmego lipca. Kazano nam przygotować się do wymarszu. W pewnej chwili usłyszeliśmy rozkaz, po raz pierwszy w języku rosyjskim. Sabirajcie z wieszczami! Skóra ścierpła na sam dźwięk tej mowy. Zaczęliśmy powoli wysuwać się z murów budynku, do którego zdołaliśmy się jakoś przyzwyczaić. Wiele rodzin widocznie przeczuwało, że trzeba będzie pod bagnetami wędrować ku dalszemu i nowemu przeznaczeniu. Ustawiono nas na boisku, tak pracowicie przez nas do porządku doprowadzonym. Ustawieni zostaliśmy w trzech kolumnach po czterech. Na granicach zaś placu ustawieni byli żołdacy N K W D z ciężkimi automatami, gotowymi każdej chwili do strzału. Dopiero około godziny jedenastej nadszedł komendant transportu, który wygłosił do nas po rosyjsku krótkie przemówienie, ostrzegając nas, że niezastosowanie się do jakiegokolwiek ostrzeżenia budziem podniemać bez uprzedzenia. Wobec tak grzecznej formy każdy do serca przyjął uwagi z rozwagą wysłuchane.
Na stacji stał już pociąg dla nas przygotowany. Były to wagony wołowe z ułożonymi pryczami po dwie kondygnacje po obu stronach. Ładowano nas zatem w trzech kondygnacjach, na podłodze i na pryczach. Mnie wypadło miejsce na górze, tuż przy oknie, mając świeże powietrze i widok na mijane okolice. Odjechaliśmy o godzinie siedemnastej w dziesiątym dniu lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Lecz dokąd? Nikt z nas nie mógł dać na to odpowiedzi.
Podporucznik Tadeusz Mąkosza i pozostali żołnierze i oficerowie Wojska Polskiego zostali internowani przez władze Związku Sowieckiego. Przewiezieni zostali do obozu w Kozielsku.
Po ataku trzeciej Rzeszy na Związek Sowiecki rozpoczęły się w obozie w Kozielsku przygotowania do kolejnej ewakuacji polskich oficerów. Ostatecznie po podpisaniu paktu Sikorski-Majski podporucznik Mąkosza dołączył do formującej się Armii Polskiej w Związku Sowieckim. Razem z innymi żołnierzami został ewakuowany do Persji i stamtąd wyruszył dalej na szlak drugiego Korpusu Polskiego generała Władysława Andersa. Na stanowisku dowódcy siódmej Baterii szóstego Lwowskiego Pułku Artylerii Lekkiej szóstej Lwowskiej Dywizji Piechoty przeszedł szlak bojowy, biorąc udział między innymi w bitwie o Monte Cassino, Ankonę i Bolonię.
Po zakończeniu drugiej wojny światowej Tadeusz Mąkosza przez Włochy i Wielką Brytanię powrócił do Polski. Jako repatriant andersowiec przyjechał do Buska Zdroju, gdzie całą wojnę mieszkała z dziećmi jego żona Zofia. Tam został kierownikiem administracyjnym najpierw szpitala Górka w Busku, następnie uzdrowiska Busko-Solec. Jako żołnierz drugiego Korpusu Polskiego przez szereg lat był inwigilowany i wielokrotnie zatrzymywany przez Urząd Bezpieczeństwa Publicznego. Nie powstrzymało go to jednak przed działalnością edukacyjną, organizacją odczytów, a także prowadzeniem prac nad monografią Buska Zdroju. Książki nie zdołał ukończyć. Zmarł dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku w Busku Zdroju.
Była to audycja Sebastiana Przybyłowicza i Marka Jedynaka z cyklu dokumentalnego Bohaterowie tamtego września. Realizacja i opracowanie muzyczne Tomasz Tamborski. Wystąpili Andrzej Cempura, Mirosław Bieliński, doktor Marek Jedynak z delegatury I P N w Kielcach.
Materiały wykorzystane w audycji pochodzą z zasobów Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej w Kielcach.